Idziemy Bartex.
Bartex. Wielki Tata.
Dzisiaj nagrywać
Z jakiej?
Poppy Playtime.
Chapter 2, odcinek drugi.
Tak, idziemy teraz.
Gdzie, Bartex, idziemy? Do jakich zabawek? <clears throat>
O!
Inuś.
Chyba czy on się ruszy.
No Bartex, jak będziesz grał, to tłumacz, gdzie jesteśmy i co robimy.
W produkcji zabawek chyba.
A ta dźwignia do czego służy?
Włączenia prądu.
Paliliśmy prąd, tak? Tą łapeczką mamy energię. I co dalej?
Trzeba poszukać.
<clears throat> Aha. Ile?
Tutaj. O!
Tutaj trzeba dać, a już nie masz. Skończyło się, drogi kolego. A, bo ty trzeba to pociągnąć ze sobą. Dobra, idzie, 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 idzie.
Tutaj widzicie takie linie?
Tak.
Widzicie?
No takie jakby takie szyny, co?
Tak, takie
Mhm.
idziemy, widzowie.
No idziemy. Ale idzie.
Ja oglądałem ładnie dotąd. Bałem.
A ja u Elevena. Będę oglądał, jak będzie nagrywał. Eleven wrócił.
Teraz tak.
Energia. Przenosimy energię. Teraz co? Zabiera Dinusia?
To szybko bez bo mamy 10.
Aha. I tutaj była ta waga, że czy winda do góry, bo nie mogliśmy na nią wejść, bo był Dinuś.
Idziemy.
<clears throat> Idziemy, idziemy. Mów tam głośno i wyraźnie, żeby cię wszyscy słyszeli.
Idziemy do góry.
Tu mamy energię. Owijamy wokół.
<laughs>
Raz, drugi raz. Łapiemy. I co teraz? Przycisk znowu? No dobra.
Idziemy, widzowie.
Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Dobra. Oj tak. Nie wiem, skądś poleciało. Nieistotne. Idziemy na górę.
Była najlepsza. Zostawcie łapkę w górę.
Łapkę w górę i komentarz i jedziemy dalej.
O, wracamy.
Krew jakaś była. Co to jest?
O, ta gra.
O, jesteśmy teraz znowu przy ciuchci. Tam jest wejście na łapkę zieloną. A to nic nie daje? Ta łapka zielona, jak tam sobie przyłożymy teraz?
Tak.
Odpal. A widzisz?
Mamy ten kod chyba.
Jesteśmy w ciuchci. Aha. To wychodzimy.
Ten kod.
Train code.
Dobra.
Co on daje?
Nie mam pojęcia. Dobra, chodź dalej.
And have fun.
Co?
Nie wiem.
Ktoś to odpalił. A co było na tej kartce?
To jakieś... To tylko.
No było. Było napisane psa po kolei chyba.
Tak, tylko nie mamy.
A. No dobra, to łak, łagi. To idziemy na dół.
Wejdę.
Tak jest, bo na wcześniejszym odcinku była lipa z huggy wuggy wyskakujących z tych dziur. Jak byłoby tak jasne jak teraz, to pół biedy.
Po prostu...
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Łakowagi.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Ustawienie podkładki. Przygotowanie sprzętu.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Bartek teraz skilla pokaże. Znaczy nie pokaże, ale będzie próbował.
Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy
Okej.
I z tych dziury po prostu będzie wyskakiwał huggy wuggy.
could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack.
Mój brat za pierwszym razem to zrobił.
Który? Ignaś myślałem.
That's all. Good luck.
Pierwszy. Za pierwszym razem.
Ignaś to jeszcze roku nie ma i zasuwa już po Huggy Wuggy'ego przyszedł. A teraz myśli, żeby przejść po prostu w Counter Strike'a, będzie miał rok, to będzie grał. O, jest! Mommy Long Legs. Naszą Poppy.
Oddawaj Poppy, ty mała dziewczyno.
Pokaż. To nie taka mała.
Mała.
Cicho.
Dobra. Sobie, szukamy ich.
Cicho, skup się.
Jest!
Brawo.
Zrobiliśmy, widzowie.
Mamy to.
Za pierwszym razem.
Nie majtaj tak.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Dobra, za pierwszym razem.
Here, Mommy has another hint for you.
Mamusia z ciebie dumna. Patrz, jak ona wstrętna.
O kurde, daje mi.
Dawaj.
Ej, to jest ten sam. To jest ten sam, który wpisałem.
A,
Ej, to jest ten sam, który wpisałem.
w pociągu.
No.
Jeszcze jeden potrzeba.
Tak.
Only one game
I kolejna gra.
Trzecia najgorsza.
left to play. Sad.
Trzecia.
Mommy was hoping you'd stay here forever.
Ale ona dziwna. No.
Though, it's never too late to change your mind.
To jest łatwa, no.
Idziemy. Po schodach. Nie no idź normalnie.
Nie ma pozwolone schody.
Za wyżej może stanąć, co? O! A ty, cwaniaku. Tylko nie spadnij. Rozbujaj się jeszcze trochę. Wiedziałem. Góry? Dobra, jedziemy. Tu trzeba spokojnie, do góry, ale ciemno. Uff. Dawaj. Tak fajnie, cieplutko.
Dobra, idziemy.
Ej. Co tu jest?
Wagi?
O, jaki słodki miś.
Huggy wuggy! Nie, ja uciekam, Huggy wuggy.
Czemu? Weź go, spójrz na niego.
Ale Huggy wuggy.
Kissy missy. Ale też chyba jest niedobra.
Tak, zrób to. Zrób to.
Dobra, to podaj mi chwilę.
Zrób to.
Nie machaj, bo nie widzę.
No uciekaj.
Otworzyła ci.
Uciekaj.
Nie idzie, a co ci? Otworzyła ci drzwi, to se poszła, tak? Co ile będzie czekała na ciebie? Dziękujemy. Dawaj, dawaj. Fiona. A, tu ten wózek, który się kiedyś popsuł.
Pary.
U Nexę widziałem. On skończył ten odcinek w tym miejscu. To teraz musimy na drugą stronę i wziąć ten wózek przeciągnąć. Pach. I wózek bierzemy.
Dobra.
To teraz? Znowu? Kolejny raz energia. Bierzemy energię. Idziemy znaczy tym wentylacją, wentylami do góry. I co teraz? Mamy znowu. Straciłeś. Za wolno?
Panie ten.
To jak? Nie, tędy też nie.
No jak?
No musisz znowu. No dawaj tu. Tu. No tu. Tu. Tam jest kolejna wajcha. Coś tu leży na stoliku. Ech, taśma leży. Dobra, daj ten wózek do przodu.
Dobra, taśma. Oglądamy.
Jakiś gość na żółtej koszuli. Dziwnie wyglądający.
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the
91 rok. Patrz.
Tak.
cafeteria. So I'm running through the lobby and
Dobra, idziemy dalej.
a mop handle lodged under the innovation area.
Będziemy
Idziemy dalej.
So what'd you do, Marcus?
Energia.
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
Energia, energia.
And?
Kolejna energia. Wózek.
The mop handle jolts on its own.
O co chodzi z tym wózkiem, powiedz mi? Po co nam ten wózek z zabawkami?
I thought I was the only one there.
Wózek Barry'ego.
So I took a peek.
Beneath the gate. And some massive black thing was gathering about.
A on został.
Jeszcze nie pojechał do dołu. Dopiero jedzie do dołu.
O.
Dawaj Bariego. Dobra, Bari, lecisz na dół. Heja. I otworzy nam drzwi? Tak jest.
Marie!
Nie, no to pomogłem. O, czekaj, w prawo, nie skacz. Co ty zwariowałeś?
<laughs>
Jest dziura. O, Kissy Missy chyba był. Drzwi jakieś były.
Chodzimy z tej.
Powolutku.
Idziemy na chwilę. O nie. A.
Co to jest? Jakiś ten.
Tak.
Specjalny przedmiot. Kolejna gra?
Tak. Ale kolejna gra będzie w następnym odcinku.
Więc do zobaczenia. Heja!